Paulino, po siedmiu latach szczęśliwy powrót do telewizji polskiej, no już kilka miesięcy temu. E, powiedz mi, jak się czujesz w tych murach ponownie?
Bardzo dobrze się czuję, mam bardzo dużo pracy, więc tak trochę nie mam czasu się nad tym wszystkim zastanawiać, ale rzeczywiście jest o tyle, o, o tyle ciekawie, że i w sporcie mnóstwo się działo w czasie wakacji, bo i Mistrzostwa Europy, i Igrzyska Olimpijskie i tak jak patrzę w perspektywie swojego grafika na najbliższe miesiące, to też mniej pracy w sporcie nie będzie. No a do tego e, zupełnie nowa rola, zupełnie nowa przygoda, czyli The Voice of Poland, więc naprawdę jest świetnie.
Dokładnie, chyba też The Voice Kids.
E, tak, ale Kidsy to dopiero wiosną, więc, więc jeszcze, jeszcze na razie w dużej tajemnicy trzymamy to, co dzieje się na planie The Voice Kids, natomiast The Voice of Poland już siódmego września będą mieli Państwo okazję zobaczyć, więc, więc ja się trochę nie mogę doczekać.
A, fantastycznie, e, ale też e, jakiś czas temu e, podpisałaś się pod tą petycją, żeby Przemek Babiarz wrócił do telewizji polskiej. E, czy to myślę, że to wymagało sporej odwagi. Nie miałaś tego z tyłu głowy, że skoro się podpiszesz, to e, może być twoja pozycja zagrożona?
Ja mam wrażenie, że na ten temat już wszystko zostało powiedziane. Jesteśmy na jesiennej ramówce Telewizji Polskiej i fajnie, żebyśmy popatrzyli w przyszłość na to, co będzie się działo, a nie to, co za nami.
Okej. A czy właśnie na przestrzeni tej, tej pracy w telewizji polskiej udało ci się zawiązać jakieś takie trwające na lata przyjaźnie, które, które trwają pomimo miksujących się tutaj etatów w różnych telewizjach i rzeczywiście jest taka prawdziwa przyjaźń, czy mimo wszystko wy gdzieś tam dziennikarze sportowi, czy, czy, czy ogólnie tutaj rozrywkowi rywalizujecie ze sobą trochę?
Nie, to w ogóle jakieś tam są, są bujdy o tej rywalizacji, jakieś mam takie wrażenie, narastające takie mity przez lata. E, tak, mam przyjaciół z telewizji, takich, których znam od wielu, wielu lat, jeszcze z czasów Roweru Błażeja. Zresztą to jest w ogóle, Rower Błażeja to jest w ogóle taka ekipa, że jak się co jakiś czas, a zdarza nam się co jakiś czas spotkać, to czujemy się tak, jakbyśmy się wczoraj rozstali, a dzisiaj spotkali i, i tak naprawdę nic się nie zmieniło. E, I mam też przyjaciół z, z tego późniejszego okresu, więc tak, nie jest ich wielu. To też nie jest tak, że, że tych przyjaciół takich na dobre i na złe jest wielu, natomiast rzeczywiście ja bardzo lubię ludzi, w związku z tym tych ludzi takich, z którymi mam dobre wspomnienia albo z którymi serdecznie się witam, bo, bo świetnie nam się razem pracuje albo świetnie spędzamy razem czas, jest też bardzo, bardzo wielu.
A z Maćkiem Kurzajewskim jesteście w kontakcie?
Tak, pewnie. Z Maćkiem, z Maćkiem znamy się od tak wielu lat i mogę chyba powiedzieć, że się przyjaźnimy, że, że oczywiście ten kontakt nadal jest.
Co, kibicujecie sobie nawzajem?
No pewnie, że tak. Ja myślę sobie, że to w ogóle jest tak, że w tym naszym zawodzie te, te ścieżki różnie się przeplatają i w różnych miejscach e, zdarza nam się pracować, więc Maciek wiem, że kibicuje bardzo temu, co ja robię tutaj w Telewizji Polskiej. Ja bardzo jemu kibicuję w Polsacie, zwłaszcza że przemierzamy podobne, podobne historie, więc super.
Twój mąż również jest dziennikarzem. Czy nie mijacie się czasem w pracy?
Zdarza nam się, chociaż szczerze mówiąc bardzo, bardzo rzadko. I, i to jest tak, że mimo, że pracujemy w jednej redakcji, to właściwie nie pracujemy przy jednych programach. No, czasami to się, to się dzieje, ale rzeczywiście no chyba na palcach jednej ręki mogę to policzyć, więc, więc mogę powiedzieć, że tak, że mijamy się właściwie w pracy. Częściej w domu rozmawiamy wspólnie o sporcie, czy razem oglądamy jakieś mecze albo inne zawody, niż, niż robimy to w pracy.
Ale to jest fajne, że można łączyć właśnie nie tylko to życie rodzinne, ale też pasje takie zawodowe.
No tak, tak. My się też bardzo kłócimy, oglądając mecze na przykład, więc, więc nasze dzieci jak tylko przechodzą obok telewizora i widzą nas takich siedzących na kanapie z wypiekami na twarzy, mówią, no nie, znowu mecz, mamo, tato, prosimy. E, a ponieważ to jest no, z jednej strony super zabawa i kochamy to, a z drugiej strony jest to po prostu część naszej pracy, więc tak, ta, tak to na co dzień wygląda.
A dziewczynki nie mają wam to czasem za złe, że w ogóle ciągle ta praca, ciągle te dyżury, programy, prowadzenie e, konferencji, e, nie wiem, festiwali, tak jak festiwal w Opolu?
Nie, myślę, że no, są rodzice, którzy pracują od poniedziałku do piątku od ósmej do szesnastej. My mamy wolne na przykład we wtorek, środę i czwartek, a pracujemy w sobotę i w niedzielę. Tutaj te, te proporcje nie są aż tak ogromne, jak mogło, jak mogłoby się wydawać. To jest praca właściwie jak każda inna w nienormowanym trybie pracy, czyli, czyli czasami pracujemy dużo, czasem mniej. Tak to po prostu jest.
A dziewczynki czasem y, mówią, mama, zabierz nas do telewizji, czy zupełnie ten świat ich nie interesuje?
Nie, nie, ten świat w ogóle ich nie interesuje, poza The Voice of Poland, bo rzeczywiście tutaj było, było ogromne, ogromny taki nacisk na to, żeby chci-, że chcą zobaczyć, jak to wygląda, jak ta produkcja wygląda od kulis i rzeczywiście udało mi się jednego dnia zabrać je tutaj na plan i były zachwycone.
A jakie masz pasje poza pracą? Bo ja wiem, że ten sport to po prostu tak jak o nim mówisz z taką pasją, że, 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 że gdzieś tam to, to cię, to cię pożera bez reszty. Masz czas na przykład na jakieś inne aktywności?
No pewnie, że mam. Tak naprawdę ja odpoczywam najbardziej w teatrze i to jest taka moja wielka, wielka miłość i e, jeśli widujemy się czasem z różnymi kibicami także w różnych teatrach w Warszawie i nie tylko, to, to się serdecznie pozdrawiamy, bo rzeczywiście można mnie w teatrze często spotkać. E, Czytam, jeżdżę na rowerze, jeżdżę na nartach, trochę pływam, nie biegam, bo nie lubię, e, ale te wszystkie inne aktywności jak najbardziej tak.
A ta cudowna figura to dieta, czy po prostu ten ruch?
Ja mam świetne geny. <laughs> Mamo, tato, dziękuję. Mam naprawdę świetne geny i wbrew temu, co, co wielu sobie gdzieś tam o mnie myśli, ja bardzo dużo jem. Jem bardzo różne rzeczy, łącznie ze słodyczami i czasem takimi rzeczami, które można by uznać za wręcz niezdrowe, ale staram się, żeby ta dieta była zdrowa, zróżnicowana, pełna warzyw i to jest jakby taki przepis chyba na sukces, ale te geny są tutaj absolutną podstawą.
Uśmiech nie znika z twojej twarzy. Czy wrodzony optymizm to jest również coś, co dostałaś od rodziców? Czy nabyłaś to z, po prostu z wiekiem i gdzieś tam z otoczeniem? No, no, żyjemy w takim świecie, że trzeba się uśmiechać.
Nie, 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 spokojnie. Ja myślę, że jedno i drugie, że, że trochę od rodziców, a trochę też ja po prostu mam taką naturę. Zawsze widzę szklankę do połowy pełną, nie widzę problemów, tylko zadania do wykonania, czy, czy, czy takie rzeczy, które można rozwiązać i zawsze tych rozwiązań szukam, więc, więc no nie, no myślę sobie, że jak my się zaczniemy do siebie uśmiechać i będziemy się do siebie wzajemnie uśmiechać i mieć w sobie taką, taką, taką dużą, do, dużą dozę życzliwości do siebie nawzajem, to ten świat naprawdę będzie lepszy i, i zaczynam od siebie i zobaczymy, co będzie dalej.